Witam Was w 28. odcinku ze zdrapek. Dziś przygotowałem dla Was 5 zdrapek nowych, które wyszły. 5 szans. Chodzi tu, jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama, jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź kierownię jakieś coś i wygraj 10 zł. Wygrane sumują się. Wygrywające liczby 12 i 28. Twoje liczby 26, 21, 23, 25 i 20. Nic nie wygraliśmy. Druga zdrapka. Wygrywające 14 i 22. Twoje liczby 23, 27, 11, 17 i 21, czyli druga zdrapka jest przegrana. Trzecia zdrapka 23 i 17, 20, 21, 29, 16, 28. Trzecia zdrapka jest przegrana. Czwarta zdrapka 15, 21, 19, 11, 13, 20 i 14. Czwarta zdrapka jest przegrana i ostatnia, piąta zdrapka 16, 17, 11, 23, 24, 12 i 13, czyli wszystkie zdrapki są przegrane, nic nie wygraliśmy, ale dzięki za oglądanie. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. No i to tyle na dziś, cześć.